Cześć kochani! Witam Was bardzo serdecznie na nie moim kanale. Łysy Relaks A S M R najadł się tak wielu pierogów, wypił tak dużo barszczu, że nie był w stanie nagrać dla Was filmiku. Dlatego ja, Daria A S M R, postanowiłam przejąć ten kanał na ten jeden filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zapraszam też oczywiście do mnie. A w tym filmiku, mimo że jest już po świętach, to zachowamy sobie taki trochę świąteczny klimat. Pokażę Wam rzeczy, które kupiłam na prezent. Pokażę Wam rzeczy, które kupiłam też do siebie do domu. Zdejmiemy czapkę, bo jest odrobinę za duża. Oczywiście każdy z Was, kto mnie zna, wie, że często na moich filmikach przeszkadza chomik. I tak jest tym razem. Mila wyszła teraz i je. Mam nadzieję, że nie będzie tego słychać i mam nadzieję, że mi wybaczycie. A my przejdźmy do rzeczy, które mamy. Zacznijmy od papieru do opakowania prezentów. Większość tych rzeczy zakupiłam w Rossmannie. Mamy papier z, ze Stitchem. Chciałam powiedzieć z Lilo i Stitch, ale widzę, że sam Stitch. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak minęły Wam święta. Co dostaliście na prezent. Mamy taki piękny żółty papier, ale mam też papier biały z Olafem z Krainy Lodu. I teraz, mój drogi widzu, to jest twój wybór. Bardziej podoba Ci się papier żółty, czy taki biały, Stitch, czy Olaf?
Papier możemy już odłożyć i możemy przejść do kolejnych rzeczy. A mamy ich całkiem sporo. Są to rzeczy świąteczne, trochę bardziej, trochę mniej. Muszę sięgnąć po taki piękny domek. Tutaj ma okna, drzwi, choineczkę. Jest to taki domek dekoracyjny i można tu włożyć baterię i on się będzie wtedy świecił. Podejrzewam, że te okienka będą się świecić. To jest pierwszy z naszych domków. Mamy jeszcze jeden albo dwa inne. Już sobie wyjmiemy kolejne rzeczy. Kolejny mamy taki czerwony domek. Tamten był pomarańczowy, ten jest czerwony. Nie ma tutaj choinki. Tutaj ma motyw takiego jakby lisaka. Jest taki bardziej ozdobiony jakimiś lampkami. Tutaj jest pierniczek. I tak samo można go zaświecić.
I teraz znowu zadanie dla Ciebie. Wybierasz, który domek bardziej Ci się podoba. Ten czerwony z lampkami takimi na dachu, czy taki z choinką pokryty śniegiem. Wybieraj, który domek. Mhm. Super wybór. Przechodzimy do kolejnej rzeczy, którą też będziesz musiał albo będziesz musiała wybrać. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam dla Was, to skarpetki. I skarpetki mamy różne opakowania. Będziemy mieć tak, mamy skarpetki, które się nazywają ryba po grecku. Wyglądają w ten sposób. Wyglądają jak tutaj rybka z pomidorami. To jest numer jeden. Przechodzimy dalej. Mamy dwie pary, dwie pary. Właściwie w opakowaniu są trzy pary. Natomiast dwa jeszcze kolejne wybory. Mamy tutaj skarpetki w formie takiej butelki. I tu są do wyboru tak, takie, takie lub takie. Wszystkie w takich pomarańczowych kolorach. Tutaj na nich są kieliszki. Tutaj też mamy kieliszki. I tutaj tak samo kieliszki. Na każdych jest motyw kieliszków. Ale takie pomarańczowe. W takim rulonie. To jest druga opcja. Teraz przejdźmy sobie do trzeciej opcji. Trzecia opcja też jest, wszystkie są, widzę, że z kieliszkami, tylko w ciemniejszych kolorach. Tutaj takie czarne, bardziej czerwone i granatowe. Więc mamy trzy opcje. Pierwsza to jest ta ryba po grecku, druga ma motyw kieliszki, trzecia opcja tak samo motyw kieliszki, natomiast druga jest głównie w kolorach pomarańczowych, a trzecia mamy trzy różne kolory. Którą opcję wybierasz?
Poczekajcie chwilę, coś wam pokażę. Ta dzidzia jak zawsze przeszkadza. Ona powinna spać o tej porze. A zamiast tego wstała i słucha, jak nagrywam. Ale przechodzimy do kolejnych wyborów. Kolejny wybór, który mam dla was, to puszki. W nich można trzymać jakąś kawę, herbatę. Pierwsza puszka jest taka niebieska. Hello Winter. Tutaj możecie zobaczyć, że jest bałwanek, lodowisko, bombki. Taki dziadek do orzechów. Tutaj koło młyńskie. Jakaś karuzela i jakieś takie różne rzeczy. To jest pierwsza puszka. Dobrze, odłożymy ją sobie. I to jest nasz pierwszy wybór. Zapamiętajcie. Wzięłam akurat tą samą, ale tutaj mamy drugi. Mamy taką ciemnogranatową puszkę. Tutaj mamy domki, prezenty, też bałwanka, też chyba jakieś lodowisko i samochodzik. Więc to jest nasza druga. Tym razem mamy do wyboru tylko dwie. Albo jasno-niebieska, albo ciemno-niebieska. Więc mamy numer jeden i numer dwa. Którą puszkę wybieracie? Kolejne. Mamy dwa termofory.
Mamy taki termofor z reniferkiem. I to jest numer jeden. A drugi termofor nie ma tutaj żadnego zwierzątka. Jest zwykły, brązowy, ale ma dodatkowo skarpetki. Więc możecie mieć albo termofor z reniferkiem, albo możecie mieć termofor ze skarpetkami. Tak wyglądają skarpetki. Tutaj są buźka. To jest tak jeden czy dwa. Kolejna rzecz. Mamy maskotki. I do wyboru mamy dwie, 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 dwie maskotki. Pierwsza z nich to taki wilk. To jest pierwsza, numer jeden. Natomiast druga to pierniczek. Pierniczek, pierniczek.
Czyli mamy tak jeszcze raz numer jeden i numer dwa. Wy wybieracie, co wam się bardziej podoba, co wolicie. Kolejną rzeczą, już sobie patrzę, za co by się zabrać. Weźmiemy sobie takie podkładki jakby na stół pod jedzenie. Na pewno wiecie, o co chodzi, a zresztą zobaczycie. I mamy tak. Numer jeden, taka z jelonkiem. Tutaj z tyłu mamy las. Bardzo ładne tło, taka zimowa. Nawet niekoniecznie świąteczna, ale zimowa. Numer dwa z misiami, prezentami, dzwoneczkiem. Tutaj jakaś lokomotywa. Ta już taka bardziej świąteczna. I ostatni numer trzy. To mamy taki piękny wieniec z kokardą. Tutaj są jakieś chyba lampki, liście. I który numer z tych trzech wybieracie? Przejdźmy sobie dalej. Co my tu dalej mamy? Mamy świeczki. Mamy tak. Mamy świeczkę. O, szukam jakby nazwy zapachu, ale nie mogę znaleźć. Czuć mocno cynamon, więc taki, taka cynamonowo-piernikowa, coś takiego. Ma ona tutaj też taką śnieżynkę w środku. Przepraszam was bardzo za te hałasy, ale tak jak mówiłam, Mila hałasuje. Mój chomik hałasuje strasznie dzisiaj. Ciężko jest nagrywać. Więc mamy cynamonową świeczkę z taką śnieżynką. A druga świeczka, jaką tutaj mamy, to jest z takimi... Wow! Posypały się nawet koraliki. Będę musiała je pozbierać. Tu są takie I to jest świeczka o zapachu grzanego wina. Wszystko mam w tych koralikach teraz. Pierwsza, druga. Który zapach Wam bardziej odpowiada? Zaraz przyniosę odkurzacz i pozbędę się tych koralików. A teraz kolejne rzeczy, które mamy do wyboru. To mamy zestawy świeczek, czyli trochę podobnie. Mamy tak, taki zestaw różowy. I tutaj w tym zestawie mamy cztery świeczki. Ciężko mi powiedzieć, jaki to jest zapach, ale taki bardzo słodki, można powiedzieć, że taki różany. To jest numer jeden. Kolejny numer dwa. Mamy taki zestaw zielony, zestaw leśny. I tak samo są cztery świeczki. I ostatni mamy zestaw niebieski. Jest to zestaw trzeci. Jest napisane, że to jest zestaw taki zimowej bryzy, więc taki bardziej odświeżający. I który wy wybieracie? Taki słodki, różowy, taki zielony, leśny, czy może taki orzeźwiający, niebieski? Dajcie znać. Chętnie poczytam wszystkie komentarze i zobaczę, jakich wyborów dokonywaliście. A my przejdźmy do dyfuzorów zapachowych. Mamy tak, dyfuzor zapachowy o zapachu pierniczków. Mamy nuty, skórkę z cytryny i Imbir, anyż, goździki, syrop klonowy i wanilia. Myślę, że będzie pięknie pachnieć tak świątecznie. I to jest pierwszy dyfuzor. Natomiast drugi to jest dyfuzor taki zielony, leśny. I tutaj mamy tylko te dwa do wyboru, więc albo pierniczki, albo dyfuzor leśny. Na zakończenie mam dla Was jeszcze slajma w kształcie choinki. Wyjmiemy go sobie teraz. Zobaczymy, jak ciężko będzie go wyjąć. Nie wyjęliśmy całego, ale strasznie się klei. Bardzo ciężko jest go wyjąć.
I to wszystko, moi drodzy, w tym filmiku. Mam nadzieję, że Łysy niedługo do Was wróci. A ja życzę Wam wszystkiego dobrego w nadchodzącym nowym roku. Dbajcie o siebie. Pa, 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 pa. Dobranoc, dobranoc, dobranoc.